Nazywam się Dawid. Kulturystykę uprawiałem przez 20 lat. Teraz trenuję trójbój z Wodynem. 3 razy w tygodniu. Co tydzień rosnę w siłę, a sylwetka sama się robi. Czy wiedziałeś, że to, gdzie się patrzysz, wpływa na to, jak bardzo jesteś silny? No jednym z takich bardzo ważnych czynników tutaj jest utrzymanie kręgosłupa w neutralnej pozycji, bo tylko w takiej pozycji nasz układ nerwowy pozwoli nam wygenerować tą maksymalną siłę. Także bardzo łatwo jest tutaj polegnąć na tym, jeżeli nasza głowa zaczyna się pochylać, czy to za bardzo do przodu, czy to za bardzo do tyłu. No i pytanie jest, jak to kontrolować? No po prostu skupiamy się na tym, gdzie się patrzymy, bo głowa wędruje tam, gdzie oczy patrzą. Także bardzo warto zwracać na to uwagę. Po prostu musimy sobie znaleźć jakiś taki punkt zaczepienia, na który się patrzymy podczas serii, który będzie powodował, że nasza głowa jest jakby w bardzo optymalnej pozycji. Także bardzo łatwo sobie to sprawdzić. Dzisiaj na przykład robię overhead pressa, no i razem z Wodynem eksperymentujemy, gdzie mój wzrok powinien padać, żeby odczuwać jakby tą maksymalną siłę. Także mamy jedną serię rozgrzewkową i robimy sobie tutaj powtórzenie wzrokiem padającym na dół, padającym powiedzmy naprzeciwko, do góry i super do góry. No i po prostu obserwujemy, w jakiej konfiguracji ta sztanga porusza się jak najszybciej i w jakiej konfiguracji odczuwam jakby najlepszą siłę. No i w tym przypadku zauważyliśmy, że jeżeli wzrok jest tam skierowany powiedzmy 45 stopni do góry, patrzę się tutaj na ramę tego power racka, no to zdecydowanie odczuwalne jest, że jest ten przepływ mocy, nazwijmy to, największy. Także z takim ustawieniem już potem trzymamy się kolejnych serii rozgrzewkowych i idziemy naszego maksa w serii roboczej. No a dzisiaj dla mnie tym moim maksem jest 135 kg na jedno powtórzenie. Jestem jakieś, no niespełna 6 miesięcy po kontuzji tricepsa. Zerwałem właściwie całe ścięgno u prawego ramienia podczas próby wyciśnięcia 200 kg na mistrzostwach Wielkiej Brytanii w zeszłym roku. No niestety triceps nie podołał i mam teraz triceps, nazwijmy to, wspomagany chirurgicznie. No już zerwać drugi raz się nie powinien. Także 2 tygodnie po kontuzji była operacja, no i potem 10 dni później z powrotem na siłownię. Początki były bardzo ciężkie, no pierwszy dzień to miałem trudności z podniesieniem sztangi 20 kg, nie byłem nawet w stanie tego wycisnąć. W łokciu miałem może z 15 stopni zakresu ruchu i były dosyć duże problemy z aktywacją tricepsa. Po prostu w ogóle nie chciały tamte głowy odpalać.
Także ciężary no właściwie poleciały tutaj do zera niestety, ale jeżeli chodzi o zasady treningu, no to za wiele się nie zmieniło. Nadal po prostu trening 3 razy w tygodniu i progressive overload, zwiększanie ciężaru z tygodnia na tydzień o kilogram, 2,5 kilograma i bardzo szybki powrót nie tyle do pełnej sprawności, co naprawdę powiedzmy już takich wyników sprzed kontuzji. Cały proces oczywiście tutaj pod nadzorem Andrzeja. No i w ramach tego było sporo adaptacji treningowych, jeżeli chodzi tutaj właśnie o ustawienie na przykład dłoni, szerszy chwyt używany w wielu ćwiczeniach, żeby troszkę ten triceps odciążyć, mimo wszystko początkowo. Eksperymentowanie z chwytem małpim, z pełnym chwytem, ze ściskaniem sztangi, z próbą przełożenia ciężaru sztangi w pewną część dłoni, na przykład część zewnętrzną, żeby bardziej pobudzić pewne grupy mięśniowe. Także wiele takich niuansów, w tym właśnie to, na co się patrzymy podczas serii, żeby zmusić ten układ nerwowy do maksymalnej ekspresji, no i w tym właśnie pobudzić już ten triceps, który nie funkcjonował tak jak poprzednio. Także zastosowanie takich zasad no, sprawdza się nie tylko jeżeli chodzi o jakieś tam powiedzmy wyczynowe dźwiganie ciężarów, no ale też jeżeli chodzi o rehabilitację czy hipertrofię. Także naprawdę polecam spróbować sobie coś takiego. Pozdrawiam, siła.